Miałem wtedy 11 lat. Ta historia jest naprawdę straszna. Wraz z moją sześcioosobową rodziną przeprowadziłem się z Teksasu do Kalifornii. Nasz nowy dom nie był jeszcze gotowy do zamieszkania, więc zatrzymaliśmy się na jakiś czas u cioci. Pewnego wieczoru moi rodzice poszli na imprezę. Ja i moi dwaj bracia nie chcieliśmy iść, więc zostaliśmy w domu. Córka mojej cioci również z nami została. Była 20. Rodzice powiedzieli, że wrócą późną nocą. Gdy tylko dorośli wyszli, zdecydowaliśmy, że cały wieczór będziemy jeść przekąski i oglądać filmy, jednak żadnych przekąsek nie było. Moja kuzynka spytała, czy chcemy z nią jechać do sklepu. Miała już 19 lat i niedawno zdała prawo jazdy. Moi bracia się zgodzili, jednak mi nie za bardzo chciało się z nimi jechać, więc powiedziałem, że zostanę w domu. Miałem nadzieję, że moi starsi bracia zmienią zdanie i zostaną ze mną, jednak tak się nie stało. Wszyscy pojechali, a ja zostałem sam w wielkim domu. Usiadłem więc na kanapie i zacząłem grać w gry na tablecie. Nagle usłyszałem jakieś dziwne dźwięki pochodzące z górnego piętra. Chciałem zobaczyć, co to może być, jednak gdy tylko zacząłem wchodzić po schodach, z góry stoczyła się pusta filiżanka. Pobiegłem do pokoju wujka i zamknąłem się w szafie. Po 2 minutach w ukryciu światła w pokoju zaczęły migać. Chciałem napisać do swoich braci, ale zostawiłem tablet na kanapie. Nagle z góry znów było słychać różne odgłosy. Wiedziałem, że nie jestem w domu sam. Zdecydowałem, że jak najszybciej wybiegnę z domu, po czym poproszę o pomoc sąsiadów. Gdy tylko wybiegłem, odwróciłem się, żeby spojrzeć w okno górnego piętra. W oknie stała czarna, niewyraźna postać. To była najstraszniejsza rzecz, jaką widziałem w życiu. W oknie stała kobieta ubrana cała na czarno, była blada i miała czarne oczy. Wpatrywała się we mnie, stojąc nieruchomo. Stałem tak przez jakąś chwilę, nie mogąc odwrócić od niej wzroku. Nagle zauważyłem nadjeżdżający samochód mojej kuzynki. Podszedłem do garażu, by czuć się jak najbardziej bezpiecznym. Poczułem wielką ulgę, gdy zobaczyłem rodzinę wracającą z zakupów. Spytali, czemu stoję na zewnątrz. Odpowiedziałem, że chciałem zrobić zdjęcie domu. Nie powiedziałem im prawdy. Nie zauważyli, że nie mam ze sobą tabletu, gdy to mówiłem. Weszliśmy do domu.
Gdy wszyscy szliśmy na górę, ja czując strach szedłem lekko za nimi. Przez resztę wieczoru nic się nie wydarzyło, aż do północy. Na zewnątrz rozpętała się burza. Chciałem pooglądać pioruny, więc odsłoniłem zasłony i wyjrzałem przez okno. Nagle blisko domu uderzył piorun i wtedy ją zauważyłem. Kobieta z okna stała na podjeździe sąsiadów, wpatrując się w ich dom. Nigdy nie zapomnę tego dnia, niezależnie od tego, jak bardzo bym się starał. Czasem, kiedy mam dość dużo zajęć, zapominam, jednak gdy tylko myśl wraca mi do głowy, rujnuje mi cały dzień. Boję się, że tamta kobieta cały czas jest gdzieś w pobliżu i mnie obserwuje.